Oto Tomasz Klepek, miejscowy kleptoman, który musi zapłacić swoje rachunki. A że nie ma do tego wystarczających funduszy, no to zdecydował się kraść. Także dzisiaj zobaczymy, jak potoczy się jego przygoda i co będzie w stanie zrobić, żeby coś ukraść. Tomasz rozmyśla całymi dniami nad tym, jak zacząć, co zrobić, żeby to wyszło dobrze i go nie złapali. Patrząc w okno i obserwując sąsiadów, czuje niesprawiedliwość, smutek, chce dorobić się tak jak oni, tylko że w trochę inny sposób, albo całkiem podobny, nie wiadomo. Także to jest czas naszego Tomasza i jego historia. Się poczułam, jakbym normalnie jakąś bajkę pisała. Dobra, a tak po mojemu, po Simsowemu, hejka, witam was w następnym odcinku na moim kanale, w którym będziemy dzisiaj sobie grać kleptomanem, czyli cechą Tomasza Klepka, dosyć taką, no, niemiłą cechą, bo będziemy sobie dzisiaj kraść i będziemy się wzbogacać i będziemy y, szerzyć sprawiedliwość na tym świecie. Nie, to nie jest sprawiedliwe, jak komuś kradnie te rzeczy, ale y, dzisiaj sobie tak pogramy. Dobra, także mamy tutaj naszego Tomasza i on mieszka tutaj w San Myshuno i sobie tutaj mieszka i widzicie, no trochę ma taki ubogi to mieszkanko, ma trochę, funduszy też nie ma za wiele, a trzeba będzie zapłacić rachunki, nigdzie go w pracy nie chcą, powiedzmy. Nasz Tomasz jest kleptomanem, jest ambitny, jest geniuszem, żeby, no musi być geniuszem i ambitny, bo wiecie, ambitny, no to ambitny, żeby dużo kraść, a geniusz, no żeby nie dać się złapać, no to to są bardzo, mm, bardzo sobie potrzebne cechy. <laughs> Także lecimy tutaj się wzbogacać od razu. Tomasz z racji tego, że jest geniuszem, no to wymyślił fantastyczny kostium do naszej pierwszej kradzieży. Będziemy się podszywać pod strażaka i sprawdzać, czy na pewno jest wszystko dobrze w mieszkaniu pewnych bogatych simów, którzy mieszkają za tamtymi drzwiami. Halo, wpuśćcie mnie, dzień dobry, chciałbym tutaj sprawdzić, czy wszystko macie zgodnie z prawem, zgodnie z prawem pożarowym. Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Tutaj pani się mną nie przejmuje, bo my tutaj sobie tylko pochodzimy i popatrzymy, czy wszystko aby na pewno jest ognioodporne i te sprawy. Oj, kominek, kominek tutaj jest. Musimy to sprawdzić. Tak, zdecydowanie coś by się przydało tutaj poprawić. Pani się mną nie przejmuje. Jak tu się kradnie w ogóle? Jak w jak najlepszym porządku wszystko. Ja tylko sprawdzę, co jest na górze jeszcze, okej. Proszę się mną nie przejmować, ja tu wykonuję chyba tylko swoją pracę. Jak się kradnie? Nie wiem, jak się kradnie. Muszę wpisać w neta. Jezu, naprawdę? Nie mogę mu mówić, co mam kraść? Dobra. Ktoś tam napisał, że można małe rzeczy kraść. Am I, am I debil or, or what? Dobrze, my tutaj tylko sprawdzamy, my tutaj sprawdzamy, pani się tutaj nie przejmuje, co tu się dzieje, ja tylko tutaj sprawdzam. Dobrze, tak, trzeba zdecydowanie kuchenki trzeba tutaj obejrzeć. O tak. Dobrze, nikt nie patrzy, więc możemy spróbować zwędzić tosta. Dobrze, superancko.
Mamy pierwszą ukradzioną rzecz, ale nie wiem po co mu tost. Dobra, na razie obczailiśmy tutaj teren, ale pan sobie idzie, więc weźmiemy sobie, spróbujemy zwędzić książkę. Aha, niedawno coś zwędził, już nie można, nice. Że wszystko jest w najlepszym porządku, wrócimy tutaj niedługo. Tylko że po więcej rzeczy. <laughs> Dobra, mamy obeznane jedno miejsce, a teraz przeszliśmy sobie na festiwal i tutaj zobaczymy, czy coś można ukraść. Ale zdecydowanie powinniśmy zmienić strój, żeby się tutaj, no wiecie, nie odróżniać. Może zrobimy z siebie sprzedawcę stoiska. O, jakaś kobieta coś od nas chce. Co ty chcesz? Można ją okraść? Nie można. Wiecie co? Wydaje mi się, że możemy spróbować się zakraść do muzeum. Wydaje mi się, że jednak powinniśmy założyć strój. Taki, z którego nas nikt nie rozpozna na pewno. Czyli misia. Hejka, hejka, tutaj misiu, kupcie bilet mi dajcie i ja tutaj sobie, no oczywiście tutaj popatrzę sobie na obrazy. E, mianowicie na przykład na ten sobie, o wiecie, tak sobie obejrzę. Na górę też pójdę. Dobra, szybko, póki nikogo nie ma, nikt tutaj nie widzi, kobieto nie patrz. Misiu schowa do kieszeni coś. Także udało się coś zwędzić, ale żeby nie wywołać jakichś tutaj podejrzeń, to już skupmy się tylko, żeby wyjść stąd i żeby nas nikt nie złapał. Spoko, spoko, to ja nic nie mam, na razie, papa, może kiedyś tutaj wrócimy i coś sobie tutaj weźmiemy. Dzień pierwszy zakończony sukcesem. Ukradliśmy dwie rzeczy, także zaraz zobaczymy, ile będziemy z tego wszystkiego mieć. A, zapomniałam, że pierwszą rzeczą był tost, który już się prawdopodobnie zepsuł, ale mamy wazon, który jest wart dwieście sześćdziesiąt simoleonów, także mm, elegancko sprzedajemy, będziemy mieć na jedzenie <laughs> chociaż. O nie, sąsiadów nie przyjmujemy, bo jeszcze się tutaj za bardzo będą rozglądać co nieco. Zaczyna dzień od zjedzenia tosta, ale nie miałby tego tosta, gdyby nie ukradł wczoraj wazonu. Także dzisiaj spróbujemy znowu coś ukraść, żeby miał na jedzenie, chociaż i na rachunki. Dobrze, także nasz Tomasz przebrał się za miejscowego sklepikarza i pójdziemy sobie teraz do sklepu i spróbujemy coś tam wykombinować. O, ale ty lubisz ludzi, <laughs> bo ludzie cię nie lubią, także nice, super sobie robisz sąsiadów i w ogóle super relacje. Nikt się na pewno nie spodziewa, że on jest złodziejem. Witam serdecznie, ja tylko przyszedłem do pracy, ja na pewno jestem tutaj pracownikiem, który będzie sprzedawał wam rzeczy. Na pewno nie jestem jakimś złodziejem, który by tu chciał troszkę zarobić sobie i w kieszeń, do kieszeni wrzucić co nieco. Dobrze, nikogo w tym sklepie nie ma. Tutaj idzie jakaś pracownica, o nie, pracowniczka idzie, to przydałoby się tutaj coś od razu zwędzić, o ile się da. A możemy kupić obiekt, czemu nie możemy zwędzić nic? Bez sensu. Myślałam, że to będzie łatwiejsze. <laughs> Ej, no nie, no myślałam, że to będzie łatwiejsze. Będzie coś można zwędzić, a nie na sprzedaż, że tylko rzeczy są. Bez sensu, nie podoba mi się to. Obrażony Tomasz idzie właśnie do toalety. Przesada.
Nie, naprawdę mi się to nie podoba. Tomasz jest zażenowany tą całą sytuacją. Na szczęście potrafi się wkradać do pomieszczeń gospodarczych tutaj, w drugim piętrze, więc to sobie wykorzysta swoje wytrychy i te sprawy. To się wytrychy nazywa? Chyba tak. Kobieto, zostaw mnie. Nie widziałaś mnie. Zostaw kobietę. Zostaw ją. Nie. Ona, czy ona nas nakryła, że my coś chcemy tutaj zwędzić? Nie, dobrze. Odczepiła się, więc dobrze. Dobrze, nikt nas tutaj nie widzi, więc chociaż sobie skrzynię jakieś tutaj zwędzimy na górze. Dobrze, chociaż tyle się to udało. Teraz musimy szybko stąd iść, żeby nas nikt nie zauważył, że tutaj na pewno wchodziliśmy. Ej, ja tam mogę wchodzić, bo ja tam... Ja tu pracuję, dlatego mogę tutaj wchodzić, okej? Patrzcie, ja prawie wyglądam jak te, jak te kobiety, które są tu ubrane. Nie, nie jesteś, nie jesteś, nie jesteś podobny. Idź do domu, bo zaraz cię nakryją. Nie wiem, gdzie on sobie te pudła wsadził, ale dobra. <laughs> Ale ukradliśmy pudła. Dobrze, udało się bezpiecznie wrócić do domu i teraz sprawdźmy, jaka jest wartość tych pudełek. siedemdziesiąt pięć simoleonów. Dobrze. Lepsze to niż nic. Tomasz ma również laleczkę voodoo i możemy ją powiązać z kimś, więc jak kogoś nie będziemy lubić, no to <laughs> hehe, krzywdę mu zrobić. Hello, I am a street photographer. O, mogliśmy... <gasps> Mogłam zrobić street photographera. Tomasz usłyszał również, że landgrabowie robią tutaj jakieś przekręty, więc to będą nasze kolejne ofiary kradzieży. Także wykorzystamy sobie sztuczkę znowu na strażaka i sprawdzimy, czy na pewno wszystko jest zgodne z prawem strażackim w tym domu. Idźmy i sprawdźmy, czy nas w ogóle wpuszczą. Siema, siema, jestem strażakiem, wpuśćcie mnie. Proszę wejdź, dziękujemy. Witam serdecznie. Państwo się w ogóle nie przejmują, że ja tutaj jestem. Ja tutaj po prostu będę sprawdzać. O hej, opowiedz śmieszną historię, żeby w ogóle nie miał jakichś takich skojarzeń z tobą, że może jesteś złodziejem. Musisz być śmieszny, pamiętaj. I dobrze się dogadywać ze swoimi ofiarami. Dobrze, super, proszę pana, ale ja już nie mogę gadać, muszę wykonywać swoją robotę. Na przykład chodźmy do kuchni, sprawdźmy kuchnię, czy na pewno kuchenka jest zgodna z przepisami prawem strażackim. Ale nie, nie rób sobie jedzenia, co? I rozglądamy się, czy można tutaj coś zwędzić. O! Sam z siebie zwędził przedmiot. Mamy dobrze. Mamy obraz, bardzo dobrze. Nie, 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 ty z nim nie będziesz grał. Ty musisz wykonywać swoją robotę, której nie masz tak naprawdę. Dzień dobry, proszę pani. Ja tylko wykonuję swoją pracę. Patrzę, czy to wszystko jest... O, okna szczelne, dobrze. Bardzo dobrze. Zobaczę, czy jeszcze tutaj wszystko dobrze w łazience, wszystko w porządku. Proszę się nie przejmować, ja dalej wykonuję swoją robotę. Nie, idź tak, dokładnie, idź sobie do tamtego pomieszczenia. <laughs> Ale ładny fotel. On nie był zgodny z przepisami. Witam serdecznie. Tutaj jeszcze również w tym miejscu też muszę sprawdzić przepisy strażackie. A tutaj pan jakiś siedzi, ajajaj, po co pan tu przyszedł? Tak, zobacz, czy konstrukcja balkonu jest y, ognioodporna, czy jest jeszcze jedno piętro i tu sprawdźmy, czy na pewno jest wszystko ok. O, jaka ładna lampa! Ale gdzie ty idziesz? Idź tutaj, nie po... Oni się nie podejrzewają, weź lampę. Dobrze, fantastycznie. A teraz uciekamy do domu, szybko! Biegnij, Tomasz, biegnij, zanim cię złapią. Trzy rzeczy ukradłeś stąd.
Dobra, udało się, nie wezwali policji, nie złapali nas, także tutaj już nie wracamy do tego budynku na pewno. Dobrze, kolejny dzień zakończony sukcesem i mamy tutaj parę rzeczy ukradzionych, ale musimy iść niestety spać też. Złodzieje też muszą spać czasami. Dobra, lecimy z kolejną kradzieżą. Tym razem pójdziemy sobie do baru z karaoke. Dobrze, dzisiaj się ubierzemy normalnie, jesteśmy normalnym tutaj obywatelem państwa simsowego. Również jesteśmy normalnym obywatelem, który chce się na przykład, nie wiem, usiąść sobie, drinka się napić i te sprawy pośpiewać sobie. Zdecydowanie jest tu za dużo ludzi i tu jest jedno pomieszczenie i tutaj możemy ukraść tylko jakieś krzesła, więc będzie ciężko cokolwiek tutaj zrobić. Próbujemy tutaj jakieś podchody zrobić. Dobrze, ta kobieta sobie idzie, więc dobra, szybko dawaj tutaj zwędź, spróbuj zwędzić. Tutaj nie będzie widział. O, nawet się udało tak idealnie, że nikt go nie widział. Aż jestem w szoku, jestem w szoku. Dobra, ale idź sobie, bo zaraz na kamerach zobaczą, że to ty i będzie lipa będzie. Tak, tak, udawaj, że jesteś normalnym człowiekiem, że w ogóle nic tu przed chwilą nie zaszło i dobrze, idź sobie już, no. Dobra, lecimy do kolejnej miejscówki, może w parku też coś się uda zdobyć. O, tutaj idealnie, nikogo nie ma, można się rozejrzeć i ukraść coś fajnego. Na przykład ten obraz jest bardzo ładny. O nie! <laughs> No nie, no ten gościu przyszedł, którego okradliśmy. Udawajmy, że nic się nie dzieje. Usiądź sobie, on cię na pewno nie rozpozna, ty byłeś wtedy w kostiumie, okej. Jest jakiś zdenerwowany czy coś. O nie, gościu, ale to nie wiem, czy powinien uciekać teraz w tym momencie. Dobrze, idź sobie pograć w szachy, bo inaczej będzie lipa, jak on cię rozpozna. Chyba raczej ogarnął, że mu fotel zniknął z pokoju nagle, nie? Po twojej wizycie. Dobrze, nic nie będziemy robić. Udawajmy, że wszystko jest w porządku. Dobrze, graj sobie w szachy. Dobrze, z jakąś babką sobie... Co on tu robi? Gościu, nie! Co on tu robi? Nie! On to robi specjalnie? On myśli, że on, czy on nas rozpoznaje? O Jezu, o nie! Ty chcesz, człowieku, dobrze, no pograjcie sobie w szachy. Gdyby nigdy nic, tak dobrze, uśmiechaj się. Tak, pograjcie sobie, no super, koledzy będziecie zaraz normalnie. Dobra, no niby jest wszystko w porządku, niby gościu nie ogarnia. Ej, co jest? Czemu wy się wyzywacie? To na jakimś czołgu gada. I oni się kłócą w tym momencie. Dobra, gościu, nie wiem, czy ty powinieneś iść, co, nie wiem, prze przeprosić, przeprosić, czy się kłócić dalej z nim, czy co? Dobra, spadamy stąd, on nas rozpoznał, idziemy, żeby nas nie gonił tylko. Ej, co jest? Czemu tu strażaczka przyjechała? Co? Czemu tu są strażaki? Czy oni mnie właśnie zwyzywali, że ja podszywam się pod nich? To jest. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, ogólnie to straciliśmy praktycznie całe fundusze. Musieliśmy zapłacić karę za to, że przyjechała do nas straż. Także fantastycznie, no. Dobra, ale w taki strój się nie ubieraj, bo będzie gościu wiedział, o co chodzi, okej? Dobra, lecimy. To strażak, strażak to jest najlepsza rzecz tutaj na świecie. Dobra, zapukaj do niego do drzwi. Siema, kolejna część tego, że sprawdzam ludziom domy, a tak naprawdę kradnę im rzeczy z domów. A ja bym tutaj chciała kominek sprawdzić i te sprawy. Siema, siema, ja tu przyszedłem sprawdzić, co ty tutaj masz, bo ja tutaj muszę e, sprawdzić. No, bo taka moja praca i w ogóle. Zatkaj odpływ? Ej, zatkaj mu odpływ. Co jest? Ej, na serio nie widziałam tej interakcji jeszcze. O nie! Jak można się tak zachować? Weź, weź, dobra, bo cię zaraz nakryję. O nie, on krzyczy. A taki psikus. Proszę pana, ja odetkałem odpływ, a nie zatkałem. Proszę się nie denerwować. Ja jestem strażakiem. <laughs> W sumie on jest strażakiem, a nie hydraulikiem. Niech pan nie idzie za mną, dobrze. Swędzimy panu krzesło i spadamy. Żegnam.
Już się nie zobaczymy, ale mamy krzesło. <laughs> Dobra, kolejny sprzęt, kolejne pieniążki. Dobra, zobaczmy, ile sobie zarobiliśmy. Mamy dziewięćdziesiąt pięć, mamy dziewięćdziesiąt, ten fotel sto sześćdziesiąt, za tą pufę o trzysta aż, wow. O, ten obraz drogi. Ten, o, ten obraz prawie tysiąc. Ale jesteśmy bogaci, ale jesteśmy bogaci teraz. Ej, jak on się w ogóle przedostał na tą stronę łóżka? Jakby, jak on tu wlazł, co? To się tak da? Od kiedy się tak da? Czy on się zbugował po prostu? Ty, da się tak? Co? Nie wiedziałam. Coś nam tu śmierdzi, w ogóle karaluchy chodzą w tym mieszkaniu. Trzeba zarobić więcej, żeby sobie się wyprowadzić stąd. Dobra, czas na nasz kolejny strój, na w którym nas nikt na pewno nie pozna. I idziemy sobie zapolować na jakąś parcelę publiczną, żeby później szybko uciec i żeby twarze nie rozpoznali jego oczywiście. Dobra, póki nikt tutaj nie patrzy, to spróbujemy zwędzić sobie fontannę. Nie wiem, jak on to zrobi, ale spróbujemy zwędzić sobie fontannę. Ogólnie tu nikogo nie ma w tym parku, więc tutaj <laughs> dowoli można sobie kraść, co my tylko chcemy. Jakieś krzesła tutaj w ogóle, tego chyba nie można, no tego też nie można. Ogólnie zauważyłam, że da się fotele, krzesła, jakieś obrazy, niektóre dekoracje, u niektórych też nie można, więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, ten fotel wygląda trochę fancy, więc można by go wziąć. Żeby nas nikt teraz nie zobaczył, bo dwie rzeczy to już za dużo, chociaż i tak tu nikogo nie ma, ale no wiecie, w takim pomieszczeniu to chyba kamery są. O, siedemset sześćdziesiąt, tak ja myślałam, że jest dużo. O, fontanna tylko sto osiemdziesiąt, no nie. Dobra, ale kolejny dzień za nami i już się coraz bardziej wzbogacamy. Już mamy prawie trzy tysiące, a nie musimy chodzić do pracy. Dzisiaj szybko Tomasz wstał, chyba ma jakieś dzikie plany. O nie, okazało się, że Tomasz dostał wezwanie na komisariat i musi tam iść pewnie z tego powodu, że straż pożarną <laughs> wezwał, także no pozdrawiam, fajnie będzie. Oby tylko się nie skapnęli, że on jest złodziejem miejscowym. Dobra, także nasz Tomasz jest na komisariacie. Miejmy nadzieję, że to chodzi tylko o to, że wez-, no, została wezwana do niego straż pożarna z jakiegoś powodu i musiał karę zapłacić, a nie przez to, że kradnie nam przed tutaj, nasz tutaj, wiecie, no rzeczy ludziom. Dobra, weź tutaj powitanie. <laughs> Możemy coś zwędzić na komisariacie. <laughs> To będzie śmieszne. Spróbuj zwędzić. Tak, tak centralnie przy, przy ludziach, proszę. A jakaś baba westchnęła i to zobaczyła i ma to gdzieś. No to nieźle, fajnie macie na tej policji. O nie, ta baba chce nas chyba aresztować. Nie, broń się. O nie, o nie, <laughs> co się tam dzieje? Ona nie, o czemu, weźcie, nie. Co mam robić? Dobra, nie wiem, co ona chce, to chyba aresztować, serio. Odejdź, kobieto. Zwyzywaj. Zostawcie mnie. Kłóć się, że to nie ty. To nie ty ukradłeś przed chwilą coś tam. O Jezu. Dymy, dymy, no nie kłóćcie się. O Jezu, o Jezu, nie, oni walczą. Boże święty, co się dzieje? Tomasz, wygraj to, chociaż w sumie i tak nie uciekniesz z tego komisariatu, bo dymy tu robisz. No dobra, no. <laughs> Jezu, serio. No i baba wygrała. Nie, nie wierzę. No i tak oto kończy się przygoda naszego Tomasza, który został złapany tylko przez to, że została wezwana do niego straż pożarna i musiał przyjść na komisariat i później stwierdzili, a o, to jakiś podejrzany. No i właśnie tak mamy Mamy naszego Tomasza w więzieniu za swoje kradzieże. Także tak się kończy kleptomania w The Sims cztery. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek i chcecie takich więcej, czegoś w tym stylu. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no to zostawcie koniecznie suba. No i lajka pod tym filmem oczywiście, jeżeli wam się podobał. A my widzimy się w następnym odcinku. Na razie!